The pronouncements of the councils uh, claim that uh, Christ's sacrifice on the cross was not sufficient.
Orzeczenia soborów stwierdzają, że ofiara Chrystusa na krzyżu nie była wystarczalna.
The teaching of purgatory uh, is not biblical.
Nauczanie czyśćca nie jest biblijne.
That's an error.
To błąd.
You won't find that in the Bible.
Nie znajdziecie tego w Biblii. A idea, że ofiara Chrystusa na krzyżu nie pozwoli ci pójść do nieba.
Uh, the idea that the sacrifice of Christ upon the cross wouldn't get you to heaven. There are penalties.
Twoje grzechy muszą być odpokutowane w karze.
You, your sins must be expiated, uh, and that can only be done through the flames of purgatory.
A to tylko może się stać poprzez płomienie czyśćcowe.
But the Bible doesn't talk about me expiating my sins.
Ale Biblia nie mówi o mnie, odpokutowującym moje grzechy.
I can't expiate my sins.
Nie mogę odpokutować za moje grzechy. I co więcej jest napisane, że bez rozlania krwi nie ma przebaczenia grzechów.
And furthermore, it says, without the shedding of blood, there's no remission of sins.
Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia dwa.
So my blood isn't being shed in purgatory.
Więc moja krew nie zostaje przelana w czyśćcu.
I'm suffering in, in the flames of purgatory.
Cierpię w płomieniach czyśćcowych.
A, a scapular, for example.
Szkaplerz dla przykładu.
Uh, if I can find one here quickly.
Jeżeli mogę go tu szybko znaleźć. Mam tutaj jeden z mojej kieszeni.
Where do I have a scapular? Pardon me, I got one in my pocket, I think. Uh, for example, a scapular.
Co do przykładu szkaplerza. Papież Jan dwudziesty drugi
Uh, Pope John the twenty-second claimed that in thirteen twenty-two, Our Lady of Mount Carmel personally appeared to him and uh, told him that we should wear the scapular, gave him the promise that
stwierdził, że w tysiąc trzysta dwudziestym drugim pani z góry Karmel osobiście pojawiła się przed nim i powiedziała mu, że mamy nosić ten szkaplerz. Dała mu obietnicę, że w sobotę, po twojej śmierci,
the Saturday after their, your death, if you die wearing the scapular, she would personally go into purgatory and take you out.
jeżeli umarłeś nosząc ten szkaplerz, ona osobiście uda się do czyśćca i cię z niego wyjmie.
Now, the scapular on one end has a picture of supposedly Mary and Jesus.
Z jednej strony szkaplerz ma obraz przypuszczalnie Maryi i Jezusa. Z drugiej strony mówi on,
On this end, this is what the scapular says. Whosoever dies wearing this scapular shall not suffer eternal fire.
ktokolwiek umrze nosząc ten szkaplerz, nie będzie cierpiał wiecznego ognia.
Now, what kind of a God lets you out of hell because you wear a scapular?
Jaki rodzaj Boga pozwoli ci uniknąć piekła, ponieważ nosiłeś taki szkaplerz?
So the Catholic Church has medals.
Więc Kościół katolicki ma medale, na przykład medal Matki Bożej Cudownego Medalika.
Uh, for example, uh, Our Lady of the Miraculous Medal in eighteen thirty, Mary supposedly appeared to Catherine Labouré with her heel on the serpent's head, because uh, uh, many Catholic translations, now they've been changing some of them lately, but <clears throat> all Catholic translations of the Bible originally, uh, Genesis three fifteen, instead of saying the seed of the woman, that is Christ would bruise the serpent's head, it said the woman would bruise the serpent's head.
tysiąc osiemset trzydziesty rok. Rzekomo Maria objawiła się katoliczce Catherine Labouré z jej piętą na głowie węża, ponieważ rzymskokatolickie tłumaczenia, teraz niektóre już zmienili, ale pierwotnie wszystkie rzymskie katolickie przekłady Biblii w rodzaju trzynaście piętnaście, zamiast mówić nasienie kobiety, to Chrystus, który zmiażdży głowę węża. Podają, że kobieta zmiażdży głowę węża.
So Mary appears with her heel on the serpent's head.
Więc Maria objawia się wraz z jej piętą na głowie węża. Ona jest teraz tą, która niszczy szatana i powiedziała, weź ten medal, który jest nazywany Matką Bożą Cudownego Medalika.
She is the one who destroys Satan, and said, make this medal, it's called the, the Our Lady of the Miraculous Medal.
I miliony rzymskich katolików nosi ten medal dla ich ochrony.
Millions of Catholics wear this medal for protection.
To tak samo jak magiczna bielizna Mormonów.
It's like a Mormon's magic underwear. Uh, that's, that's contrary to the Bible.
To przeciwne do Biblii.
But the Catholics accept this.
Ale rzymscy katolicy akceptują to.
Uh, they accept um, the apparitions, not all of them, but some of the apparitions of Mary.
Akceptują objawienia Maryi. Nie wszystkie z nich, ale pewne z nich.
For example, Our Lady of Fatima.
Na przykład objawienie Pani z Fatimy.
Uh, all the popes have accepted this.
Wszyscy papieże to zaakceptowali.
For example, all of the popes have accepted Our Lady of Fatima as a genuine apparition.
Dla przykładu, wszyscy papieże zaakceptowali Panią z Fatimy jako autentyczne objawienie.
Pope John Paul the Second believes that she saved his life.
Papież Jan Paweł drugi wierzy, że ona uratowała jego życie.
He said he felt her motherly
Powiedział, że czuł jej matczyną ochronę
Uh, during the assassination attempt.
W czasie próby zabójstwa. Teraz Maria w objawieniach obiecuje, by być wszędzie ze wszystkimi rzymskimi katolikami.
Now, Mary, in the apparition, she promises to be with all Catholics everywhere. Now, she would have to be omnipresent, and she would have to be omnipotent.
Musi być więc wszechobecna i wszechmocna. Sobór Watykański drugi i katechizm stwierdza,
Uh, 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 Vatican Two uh, and the Catechism says uh, that the Virgin has been known as the Mother of God, to whose protection the faithful turn in all their dangers and needs.
że dziewica znana jest jako Matka Boża, ku której ochronie zwraca się wierny we wszystkich jego niebezpieczeństwach i potrzebach.
Now, if the faithful can be protected from all dangers and all needs will be supplied by Mary, then she must be God.
Jeżeli wierny może być chroniony od wszelkich niebezpieczeństw i wszystkie potrzeby są zapewnione przez Marię, to ona musi być Bogiem.
She is literally their God.
Jest dosłownie ich Bogiem i to dlatego modlą się do niej zamiast do Boga.
And why would they pray to her in, instead of to God?
Więc akceptują objawienia.
So they accept the apparitions. Now let me tell you what some of the apparitions have said.
Teraz niech powiem wam, co niektóre z objawień stwierdziły.
Our Lady of Fatima said, many souls perish and go to hell because there's no one to make sacrifice for them.
Pani Fatimska stwierdziła: wiele dusz ginie i idzie do piekła, ponieważ nie ma nikogo, kto mógłby złożyć za nie ofiarę.
But Christ made the sacrifice on the cross.
Ale Chrystus złożył ofiarę na krzyżu.
So there is a denial of the sufficiency of Christ's sacrifice on the cross.
Więc to jest zaprzeczenie wystarczalności ofiary Chrystusowej na krzyżu.
So we have so many contradictions.
Mamy więc tak wiele sprzeczności.
Uh, now, you want contradictions between popes to show their lack of infallibility.
Same sprzeczności między papieżami ukazują brak nieomylności.
There were popes who took literally, now Catholics claim to take literally, John six, except you eat my flesh and drink my blood, you have no life in you.
Byli papieże, którzy brali dosłownie, rzymscy katolicy biorą dosłownie Ewangelię Jana, rozdział szósty. Jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie.
So there were popes who said, well then, and baby, even though it's been baptized, if it hasn't yet partaken of the Mass, it's doomed.
Więc byli papieże, którzy powiedzieli, że dzieci, nawet jeżeli zostały ochrzczone, ale nie miały uczestnictwa we mszy, są potępione, są zgubione.
It's lost. <laughs> And they said, we must interpret this literally.
I powiedzieli, musimy interpretować to dosłownie.
But then they were overruled by later popes who said, no, no, that's not right.
Ale potem zostali uchyleni przez późniejszych papieży, którzy powiedzieli, nie, nie, to nie jest właściwe, i to zmienili. Więc są sprzeczności w ciągu historii.
And, and they changed it. So there have been contradictions um, down, down through history.
Ale zasadniczo Kościół rzymskokatolicki przeczy jasnym naukom Pisma.
But basically, the Catholic Church contradicts the clear teaching of Scripture.